Dzień dobry, dzisiaj walentynkowy makijaż. Pielęgnację już na twarzy mam, ale dam jeszcze bazę. Pielęgnacja mi się już wchłonęła. Bazę mam z taką. Ona jest taka zielonkawa. Jedyne, co mnie w niej wkurza, to aplikator, ponieważ strzela. No ale już sobie z nim poradziłam. I oczywiście baza na całą twarz. Ona delikatnie niby niweluje zaczerwienienia. Czy ja to zauważyłam? Jakoś nie wiadomo mocno, no nie. I ona jest nawilżająca, czy coś w tym stylu, taka ten fajna. Jedyne, co w niej jest fajne, to się nie kulkuje pod nią. Makijaż to jest w niej akurat spoko. Jedyne, czego nie będziemy dzisiaj robić, to są brwi, ponieważ ja w pracy będę robiła hennę. Więc już się Wam pokażę w hennie na koniec i w prostych włosach na pewno. Także to jest jedyna rzecz, której nie robię. Dalej używam, idę zmoczyć gąbkę. Ok, mam zmoczoną gąbeczkę i teraz z Catrice ja mam ten odcień 010, czyli ten klasyczny, jasny. Daję sobie go trochę na rękę i to jest dosłownie jedna kropelka, ponieważ najpierw robimy oczy. Więc, sorry, ale tu mam lusterko. Więc zakrywamy pod spodem i na wierzchu w sumie na samą powiekę. Ponieważ nienawidzę baz ani nic w tym stylu, to taką delikatną dosłownie i nakładam tym czubeczkiem ten podkład. I zabieram jeszcze czystą stroną gąbki, żeby go było jak najmniej. Ok, i tak wygląda oko i dam, albo dobra, to na koniec. Teraz będziemy robić kreskę cieniem, nie kreskę cieniem, eyelinerem i będziemy kleić dzisiaj chyba rzęsy, tak myślę. Także ja to zrobię i do Was wrócę, będziemy dalej działać.
No i ogólnie mój plan poległ w gruzach, ponieważ nie mogę znaleźć mojego eyelinera magnetycznego, więc co, rozczesuję tylko i wyłącznie rzęsy, nie rzęsy, brwi, a rzęsy sobie po prostu podkręcimy i zrobimy zwyczajną kreskę i tyle. No trudno, no a tak chciałam zrobić te magnetyczne rzęsy przykleić. Dawno ich nie kleiłam. Zobaczę jeszcze w torebce, może będą w torebce. One minute. No niestety, ale nie ma, więc cóż, trudno, przykro mi trochę, bo bardzo chciałam je dzisiaj przykleić, no ale jak ich nie ma, no to trudno, dam po prostu błysku na powiekę i tyle. I dokleimy po prostu, nie dokleimy rzęs, o i tyle. Zaraz Wam powiem, co to mam za błysk, bo jest przepiękny. Ja go sobie palcem rozcieram po całej powiece, bo nakładam na całą, nie bawię się w cienie dzisiaj. Okej. Mamy cień i jest to z Marionaut. O tak. Bardzo fajny. No i co? I tak jak mówiłam, kreskę zrobimy, a może czerwoną. Jestem dzisiaj na czarno ubrana, to robimy czerwoną, ale to do Was wrócę. Ok, i tak to wygląda. Zrobiłam kreskę i tutaj delikatnie ciachłam się na dole. Użyłam tej paletki i tego kolorku.
Volcano. Zastanawiałam się nad Toxic, ale chciałam bardziej delikatny efekt, więc wzięłam ten. Dobra, teraz co? Tuszuję rzęsy. Tuszuję rzęsy. Żebym nie zapomniała, nałożyłam na twarz już podkład. Znalazłam eyeliner, więc jednak doczepiamy rzęsy. I nałożyłam z Terry puder, który wezmę. Teraz będzie bronzer. Bronzer mam z Lovely i jeśli chodzi o suchy bronzer, to jest mój jedyny i ulubiony bronzer. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Dlaczego on się nazywa walentynkowy? No przez tą czerwoną kreskę, którą zrobiłam i specjalnie nie zakryłam jej. Czym? Nie zakryłam jej po prostu. Teraz nałożymy błyszczyk. Błyszczyk mam z Revolution. O Jezu. No i jeszcze do bronzera musimy dołożyć trochę różu. Róż mam malutki. Czekajcie, bo to od podkładu ten. I róż mam z NARS. I to jest próbka i ona w zupełności mi starcza. Mam ją już dobry rok. I ona jest fajna, taka właśnie bardzo delikatna, taki mega delikatny, jasny odcień daje. I od razu się świeci, także takiej mega zdrowej cery nam daje. Bardzo ładny. Numerek to mam... Nie mam pojęcia. Bo to jest próbka, więc tu chyba nie piszę. Next będzie rozświetlacz. Chciałam powiedzieć rozjaśniacz, ale nie rozjaśniacz, rozświetlacz i rozświetlacz Silk. Sleek. I ten mój ukochany różowy. Nakładam go dużym pędzlem, bo chcę mega taką delikatną efekt.
Bo już mam ten róż świecący, więc nie chcę przesadzić z rozświetlaczem. No i co? Tak naprawdę kleimy rzęsy. Jako że nie robimy brwi, no to look mam ready. Kleję brwi i do Was wracam.